Dobiegają końca szeroko zakrojone prace w obszarze rezerwatu Bór na Czerwonem. Trwały one cztery miesiące i na razie bliski finału jest ich pierwszy, ale bardzo spektakularny etap. Oczyszczanie kopuły torfowiska wysokiego i tworzenie obiektów hydrotechnicznych ma na celu lepsze nawodnienie tego unikatowego w skali europejskiej, bardzo cennego przyrodniczo obszaru. Działania przyrodników wzbudziły jednak mocne reakcje aktywistów, nawet indywidualnych osób, mniej zorientowanych, co dzieje się w rezerwacie. Nie stało się tu jednak nic, czego nie zakładał zatwierdzony w dwa tysiące piętnastym roku przez Regionalną Dyrekcję Ochrony Środowiska w Krakowie plan ochrony tego terenu.
Chodzi o to, żeby, żeby torfowisko przetrwało dla, na, dla następnych pokoleń. Wiele mówi o tym, że, że proces ten torfotwórczy się zakończył. Chcielibyśmy, żeby jeszcze troszeczkę potrwał. Natomiast zakończył się dlatego, że kopuła w osiemdziesięciu procentach była pokryta już roślinnością drzewiastą, której tutaj nigdy w przeszłości nie było, o czym poświadczają badania. No przez to, że te torfowce, że te drzewa porosły kopułę torfowiska, obserwowaliśmy już po pierwsze zakłócenia stosunków wodnych, po drugie torfowce, które powinny pokrywać kopułę torfowiska w cieniu tych drzew i zarośli kosodrzewinowych, po prostu przesta- przestawały rosnąć, bo to są rośliny światłożądne.
W momencie krytycznym dla cennej biocenozy w sukurs jednemu z najstarszych rezerwatów w Polsce przyszła nauka, a konkretnie trwający od trzech lat projekt badawczy. Tworzył go interdyscyplinarny zespół naukowców, już dużo wcześniej zajmujących się torfowiskami wysokimi w Karpatach, biologów, hydrologów, botaników. Korzystając też z doświadczeń Czechów, Słowaków, Ukraińców i Rumunów, podjęli oni próbę zrozumienia procesów zachodzących na torfowisku.
Wydaje się, że to, to nam się udało. Wiemy, w jakiej kondycji obecnie jest ten relikt kopuły. Warto to podkreślać, bo um, tak naprawdę to, co próbujemy uratować, wydaje nam się, że w, w ostatniej historycznej chwili, e, gdybyśmy czekali jeszcze z tym kolejne dziesiątki lat, pewnie, e, pewnie to torfowisko, e, no może nie całkowicie uległoby zanikowi, ale e, istotnie by ograniczyło swój zasięg. E, Wiemy, kiedy zaczęła się historia tego torfowiska. Wiemy tak naprawdę na przestrzeni lat, jak przebiegały procesy torfotwórcze. Podjęliśmy się próby zrekonstruowania paleośrodowiska poprzez cały szereg badań, między innymi badania palinologiczne i badania makroszczątków. Były tutaj Istotne w próbie zrekonstruowania tych procesów, które przynajmniej od siedmiu tysięcy lat tutaj zachodzą.
Naukowcy mają już wiedzę, co rosło na kopule torfowiska i w okolicy na każdym etapie jego tworzenia się. To pozwoliło im wyciągnąć wniosek, który był mocnym uzasadnieniem dla podjęcia aktywnych form ochrony.
W całej swojej historii, oprócz ostatnich stu lat, torfowisko nigdy nie było zarośnięte drzewami i krzewami. Układ stabilny w torfowiskach to układ, w którym drzewa w większości nie są w stanie dorosnąć do formy, którą oglądamy na prawo i lewo. Są to zwykle niewielkie okazy, które w takim ażurowym krajobrazie funkcjonują, ale dominować ma na torfowisku krajobraz otwarty. Drzewo, gdy urośnie do, do pewnej wysokości, po prostu się w torfowisku przewróci. Mówiąc inaczej, to co obserwowaliśmy tutaj jeszcze trzy cztery miesiące temu, czyli ten efekt zarośniętej kopuły, to efekt zaburzeń wywołany rękami człowieka. Był to efekt zaburzeń zintegrowanych, więc z jednej strony eksploatowaliśmy torfowisko, odwadnialiśmy go, a nasze działania, także zintegrowane, polegają na przeciwdziałaniu temu wszystkiemu, co w ostatnich, znaczy intensyfikacja tych działań nastąpiła w ostatnich stu latach, więc próbujemy, i to jakby priorytet, zatrzymać wodę w rezerwacie, aby spowodować restytucję tych układów, w których dominują torfowce.
Torfowce to mchy nadbudowujące kopułę. Tworzą one kolejne warstwy, czyli miąższość torfowiska. Ponieważ jest to proces powolny, efekty wykonanych prac mogą być widoczne za kilka lub nawet kilkanaście lat. Niemniej były to działania w dużej mierze pionierskie. Budowie dwudziestu sześciu obiektów hydrotechnicznych przyświecała zasada wykorzystania materiału pozyskanego przy oczyszczaniu kopuły, czyli przede wszystkim mnóstwa ton zrębków, które teraz tworzą naturalne zapory dla uciekającej z torfowiska wody.
Jak do tej pory w województwie małopolskim tak kompletnych zabiegów poprzedzonych tak kompletnymi badaniami po prostu nie było. Mamy wręcz taką ochotę, ambicję, aby zestaw tych początkowo badań, a później zabiegów stał się podstawą opracowania metodyki ochrony reliktów kopuł, powtarzam reliktów, bo odkształconych przez wielosetletnie użytkowanie człowieka w tym kompleksie torfowisk orawsko-nowotarskich.
Środki najpierw na szeroko zakrojone badania, a następnie na pracę w Borze na Czerwonem Fundacja Przyroda i Człowiek uzyskała, startując w konkursie do funduszy norweskich z bardzo wysoką oceną punktową. Pieniądze pochodzą również z budżetu państwa oraz Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Krakowie, który autorom koncepcji zapewnił tak zwany wkład własny.
Muszę podkreślić także, że udało nam się przekonać, zainteresować, czy też działać w szerokim zespole także gospodarzy tego terenu, więc stąd współpraca z Nadleśnictwem Nowy Targ, właściwie można powiedzieć, że wręcz wzorcowa, co nie jest powszechnym. Współpracujemy na tym polu także z miastem Nowy Targ, ponieważ miasto jest właścicielem niewielkiego fragmentu samego rezerwatu. I to też jest pewnego rodzaju nasza koncepcja na zarówno ochronę, jak i racjonalne udostępnienie fragmentu rezerwatu, bo to, gdzie jesteśmy, to jest, to jest próba pokazania przede wszystkim lokalnej społeczności tych naszych osiągnięć, czy też metodyki prowadzonych tutaj zabiegów. Mamy w planach realizację kolejnych zabiegów tutaj. Wydaje się, że przynajmniej przez następnych pięć lat będziemy z dużą precyzją obserwować reakcję tego torfowiska na przeprowadzone zabiegi ochrony czynnej.
Koszty prac badawczych i zabiegów już wykonanych przekraczają pięć i pół miliona. Koszty prac jeszcze potrzebnych w rezerwacie autorzy projektu szacują na dwa lub trzy miliony złotych.
Satysfakcja z już zrealizowanych działań i z reakcji tego torfowiska na zabiegi bardzo nas motywuje do tego, aby dokonać kompletności tej koncepcji ochrony tego miejsca, więc wydaje się, że w następnych latach będziemy jeszcze gościć w Nowym Targu.
Inicjatorzy tego przedsięwzięcia liczą, że opracowana przez nich i zastosowana w Borze na Czerwonem metodologia stanie się wzorcową dla obszarów Natura dwa tysiące, czyli całych torfowisk orawsko-nowotarskich, ciągnących się aż za granicę ze Słowacją.
My jako nadleśnictwo co? Kibicowaliśmy im bardzo i cieszymy się, że, że nas opuszczają i że zostawiają efekt w postaci odlesionej, odkrzaczonej kopuły torfowiska i oraz tych urządzeń hydrotechnicznych, tych rowów, które kiedyś człowiek wykonał, które zostały wypełnione biomasą pochodzącą z kopuły torfowiska. Wszystko to razem ma dać efekt w postaci poprawy stosunków wodnych. Ci, którzy pamiętają te miejsca jeszcze z jesieni Widzą, że ta poprawa, zwłaszcza w otoczeniu kopuły, nastąpiła, że w rowach już nie tylko stoją kałuże wody, ale one są wypełnione w zasadzie po szczyt wodą. Nie w każdym miejscu to widać, no bo, bo biomasa jest, ale, ale po tych zastawkach, które są po drodze, widzimy, że, że one działają i ta woda rzeczywiście jest zatrzymywana w rezerwacie. To jest jedyny cel. A przy okazji ugraliśmy też coś jako mieszkańcy w postaci wyremontowanej infrastruktury turystycznej, barierek, o które się opieram, opieram, a które mają również ukierunkowywać ruch turystyczny, bo jak Państwo wiecie, w rezerwacie obowiązują pewne zapisy, powinniśmy się poruszać tylko po wyznaczonych ścieżkach, a to niestety nie zawsze ma miejsce.
Ścieżka przyrodnicza remontu domagała się od dwóch, trzech lat i umożliwiły to właśnie środki z funduszu norweskiego. Teraz znaczna jej część jaśnieje świeżym modrzewiowym drewnem. Schronienie przed deszczem daje spacerowiczom nowa wiata. Jeszcze niewymienione fragmenty doczekają się rewitalizacji w przyszłym roku. A okazja ku temu będzie szczególna. Stulecie urodzin rezerwatu.
W dwa tysiące dwudziestym piątym chcielibyśmy, taki jest nasz cel i, i marzenie, żeby ścieżkę edukacyjną, czyli w postaci tych tablic, które są, zmienić na nowe treści, nieco bardziej spójne, mniej naukowe, może więcej infografiki się tam pojawi. Pojawią się też informacje na temat tych zabiegów, które zostały wykonane. W przyszłym roku już może jakieś przyroda już zregeneruje, więc będzie więcej tej zieleni, której teraz momentami na kopule brakuje.
Już wykonane prace były jednym z pierwszych urodzinowych prezentów, ale przyszły rok da nam ścieżkę edukacyjną w nowej postaci. Efekty ponownego nasączania torfowiskowej gąbki powinny być wtedy jeszcze bardziej widoczne.